No cofnij się, cofnij się.
Ile kroków?
Panie poruczniku, szeregowym Żygun melduje się na rozkaz.
Kapral Niemiec, idź. A, i tu jeszcze masz tego.
Jeszcze mam dwóch.
Później, jak coś, to pójdziesz tam
Panie poruczniku,
Gdzie się trzymie rękę?
na kapa. Piętek ma prowadzić.
Panie poruczniku, szeregowym Żygun melduje się na rozkaz.
Nie na rozkaz, tylko do egzaminu.
Tak jest.
O, spróbuj jeszcze raz.
Panie poruczniku, szeregowym Żygun melduje się do egzaminu.
Z czego?
Z taktyki.
Dobrze. Numer pytania.
12.
12. Przedstaw sposób zachowania się żołnierza w czasie oświetlenia terenu przez przeciwnika w nocy. Jest noc.
Stawić się tam wszędzie!
A w tym czasie przeciwnik podszedł cię i obciął ci głowę. Tak?
Woźnica! Niżej głowa.
Czy nie?
A jest oświetlony, mam nadzieję na broń.
No to co, że oświetlony jest? Znaczy, że jak oświetlony, to już nie masz patrzeć? Czy ktoś idzie, czy skrada się do ciebie? Tylko walnął ci na ziemię i koniec?
Mam obserwować pole.
Tak?